Witajcie! W dzisiejszym filmiku wam pokażę, jak zaplanować spotkanie i jak dołączyć do spotkania. Zaraz wam też pokażę. Tak jak już tutaj jestem na grupie klasowej, to jeszcze to albo tak, to albo tutaj klikacie w rozpocznij spotkanie teraz i tutaj zaplanuj spotkanie. Też, ale jeszcze jest jeszcze jedna opcja. Wchodzimy sobie w kalendarz. O, tu tak wygląda. I na przykład jak na przykład wy wybieracie sobie jakiś dzień. O, na przykład tutaj sobie ustawimy. Tutaj wybieramy, klikamy w pusty i na przykład sobie ustawiamy. Tutaj nowe spotkanie, dodaj tytuł, potem dodaj uczestników wymaganych, czyli jakieś klasy uczestnicy są wymagalni. Też i tutaj jest na przykład tak, koniec. I macie od kiedy do kiedy, czyli od jakiejś daty i od godziny jakiejś i do jakiejś daty do jakiejś tam godziny tutaj. I dajemy na przykład też szczegółowe informacje o spotkaniu, dodać lokalizację, dodać kanał. Też jeszcze, a gdy potem już tutaj wszystko sobie podpisujecie, to klikacie zapisz. O, jak tutaj widzicie, czekajcie, bo mi się ostrość tu rozjeżdża. Zapisz. I wtedy wam się zapisze. I tak jak już mówiłem, że jak na grupie, to jeszcze tutaj możecie sobie zaplanować na przykład. Tutaj. I też planujecie, potem już robicie zapisz. I potem jeżeli tak, bo ja tutaj akurat nie zrobiłem spotkania, ale wam jeszcze też pokażę na przykład. I jeżeli macie tutaj spotkanie, to oczywiście na przykład robicie tak, odpowiedź. I albo robicie tutaj na przykład rozpocznij spotkanie teraz też w odpowiedziach. Jak jest na przykład pod zaplanowanym spotkaniem, to tutaj robicie rozpocznij spotkanie teraz. I może tutaj też zrobimy jak tutaj. To też jeszcze tutaj zrobimy. Tylko ja sobie tutaj kliknę, rozpocznij spotkanie. I potem wy macie rozpocznij spotkanie teraz. I tutaj już tylko dołączacie.
Bo coś chwilę ładuję. O, i tutaj już macie. Już się... I tutaj już możecie teraz sobie gadać. Tak, albo być na jakimś spotkaniu, tak. I gadacie. A gdy potem już skończycie, to opuść. I opuść. I to wszystko, co bym chciał pokazać w dzisiejszym filmiku. W dzisiejszym filmiku wam pokazałem, jak zaplanować spotkanie i jak dołączyć do tego zaplanowanego spotkania w aplikacji Microsoft Teams. I to tyle, <clears throat> i to już tyle w dzisiejszym filmiku. I mam nadzieję, że oglądacie moje filmiki, które niedawno przesłałem. I pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału, jeżeli wam się filmik spodobał, to wtedy może, jeżeli wam się filmik spodobał, to wtedy dajcie łapkę w górę i również też subskrybujcie mój kanał i również i z dzwoneczkiem również, bo się wtedy upewnicie, bo wtedy będziecie, bo wtedy nie przegapicie moich filmików. I to tyle w dzisiejszym filmiku, a my już się widzimy w kolejnym moim filmiku. Do zobaczenia!